Cześć, witajcie w Battlefieldzie 4 Multiplayer, a ja jestem Vuhaj, dla tych, co nie wiedzą. Mapa się nazywa Fabryka 311 i gramy w przejmowanie punktów. Trochę tutaj jest ciasno, jak sami widzicie. Ja sobie wziąłem zwykły transporter uzbrojony. Mam nadzieję, że teraz nikt nie będzie strzelał, bo wjeżdżamy
Na kanał, tak zwany.
na kanał, tak zwany.
Wyjdźmy sobie może z tego pojazdu.
Dobra, wyjdźmy sobie może z tego pojazdu. Bo ja tu widzę... O kurde, od tyłu. Oh.
Co ja...
<laughs> Co ja powiem? Nic nie powiem. Zabił mnie. Czy ktoś z moich ludzików jest? Jest pan Czołg z mojej drużyny, ale niestety zajęty. Nie można się zrespić. O nie. Nie będę na nim się respił. Tu się chcę zrespić. Dobra. Przejdziemy. Ja mapy tak średnio znam. Raz na nie grałem. Tak jak wcześniej mówiłem, no ja się nie skupiam na multiplayerze z Battlefield 4, więc ja nie ogarniam za bardzo tych map. Cicho siedzimy. To był gdzieś przeciwnik.
Dlatego...
Dlatego musicie mi wybaczyć takie lamienie. Co oprócz tego zwykłego mojego lamienia, nie?
Gdzieś tutaj.
Dobra, tam jest gdzieś snajper. Ale nic na to nie poradzę.
Zacznijmy może na punkt D.
Zaszyjmy się może na punkt D. O. Albo na B nawet. Przed chwilą ten punkt przejmowałem.
O, dźwięk.
O, dźwięk zniknął na chwilę. Nie idę na ten...
Jakiś serwerownia, co to jest?
Jakiś serwerownia? Co to jest?
Star Trek.
Jakiś Star Trek. Odrodzenie.
Ale fajne takie proradzieckie.
Ale fajne takie proradzieckie tutaj jest. Bajerowanie. Cześć, ziomek. Co tam u ciebie? Ja no myślałem, że to przeciwnika, law. Potrzebujesz leczenia? Nie. Bo jestem technikiem. O, przed chwilą tak w ogóle awansowałem, bo jest Liga Techników. Co? Słyszę wrogie dźwięki. Chyba że to ja jestem Chińczykiem. Nie, jestem Ruskim.
I
I skupiam się na tej grze tak bardzo, że nawet nie pamiętam, co chcę mówić. Oprócz tego, że gra haczy po tych wszystkich poprawkach, nadal potrafi przycinać. Ale jest lepiej niż poprzednio. Mówię tą multi, bo single gorzej mi chodzi.
Dużo gorzej mi chodzi singiel po tych ich patchach naprawiających grę, które powinny być w ogóle na premierze. O, co to? Włączyłem coś, ale nie wiem co nawet. Pewnie już jest popsute i nie działa. Oj, oj, oj. Dzień dobry. Przejdziemy sobie się tam. Chciałbym pozwiedzać w sumie tą mapę. Z wami. Tak romantycznie. Przy odgłosach kul. O, ciuchcia. Miałem kiedyś tak ciuchcię. To znaczy nie taką dużą, tylko taką małą ciuchcię. Z torami w ogóle. Fajna, elektryczna ciuchcia. Problem z takimi ciuchciami jest to, że dorośli się na nich bardziej, nimi się bardziej bawią niż dzieci. <laughs> Tak to jest. Dobra. Trzeba tu przejść.
Przeciwnik ma snajpera na południe od waszej pozycji.
Na południe, ale trudno. O. Macie. <laughs>
Panowie, macie bronić tego celu.
O nie, przycięło! Przycięło! <laughs> Przycięło grę znowu. <laughs> Tak w głupich momentach przycina. Nie nawet jakichś tam efektownych, tam, nie wiem, wybuchy, słońce ten wybucha czy coś tam. Czy jakaś atomówka spada, Levolution. Tak jak w głupich momentach potrafi <laughs> przyciąć. Nawet nie przy interakcjach z innymi użytkownikami, to wtedy by świadczyło coś tam o kompie generalnie. Naprawię cię, ziomek. Naprawię cię. Będę fajnym kolegą. Ale zaraz znikam, bo nie będę przecież tutaj stał. Już miałem jedną taką rozgrywkę. Ludzie się chyba prawie zanudzili. Tu idzie ziomek. Już zabili go? Ja idę na punkt F. Spokojnie. To był mój, dobra. O. Bum. Dobra, trafienie pojazdu. Dobra, to. Oj.
Zauważyłem snajpera! Snajper wroga na południe od was!
Gdzie? Na południe. Dobra, trzeba teraz uważać. Czyli z tamtej strony jest snajper. Hehehe. Tam pobiegli.
No. Chciał mnie zabić, ale nie widziałem go. Ja mam problemy. Problemy z widzeniem tutaj ludzi. Serio. Oni się kładą, stoją gdzieś tam. A ja... O, gdzie oni? No, mówię. Co ty Co on robi? Przeładowywał. Ja chciałem zmienić broń. <laughs> <laughs> Ej. I ten sam mnie <laughs> zabił. Dobre, dobre. Może będę mógł się na 2K-u zrespić, nie? A na Evening tym koledze? Tu się zrespię. Tu się biją. Będzie coś ciekawego pewnie.
Cel Delta pod kontrolą. Wrogi transporter na...
Dobra, tędy. Tu jest wyjście takie. O, słyszę strzały. Rzucaj granat! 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 Co on robił? Ja granat chciałem, a on mi zmienił broń i to na klawiaturze. Nie wiem. Źle naciskam. Panikuję. Panikuję. Nie ma takiego panikowania. Trzeba bić. Z D trzeba przejść. No, jeszcze zadem je. Kurde, snajper u góry. Snajper! <laughs> Czym on brał? F, Y, J, S-em. Nie strzelałem z tego. Serio. Nie strzelałem. O, już jesteśmy, już mamy C. O, pojazd. Tylko żeby mnie coś złego nie zabiło. Się strzelają. Spokojnie. Gdzie oni są? Gdzie tam jest góry?
Na zachód od waszych pozycji.
Nie, przez ścianę mnie zabił. Nie wystawałem przecież, on też nie wystawał. Nie czaję tego. Nie czaję, ale już wiem, jak ich załatwię. Będzie to niemiłe, ale oni też byli niemili. Bardzo niemiłe.
Bardzo niemiłe, he, he, he.
Alfa jest pod naszą kontrolą.
Gdzie te są ludziki? Tam u góry.
Cel Charlie został utracony.
Coś tu strzela złego. Tak. Zmieniam, zmieniam. Oj. Oj, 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 oj. Widzę go. Masz.
Cel Bravo zneutralizowany.
Biegniemy tu. Jon. Przestraszył mnie. Dobra, przejmujemy? Przejmujemy. Dobrze, przejęliśmy.
Pod kontrolą.
No. My jesteśmy C? Tak. Idziemy na E?
Atakować wskazany cel.
Kolega biegł tak dziwnie troszkę. Pewnie jolo miał. Pewnie jolo miał i tak wyszło. A ten mnie zaskoczył. Trochę mu tam zebrałem, ale bez przycelowania ciężko. A w ogóle, ja Pepeszę odblokowałem. Da, muszę chwilę pograć Pepeszą. Wiem, że będzie to lamienie stulecia i w ogóle standardowo. Nie mam nic. Dobra. Nic nie mam. Tak więc Pepesza show must go shoot.
Sparaliżowałem sieć nieprzyjaciela.
Czemu ja na kolegach się zrespiłem? Tam był.
Uwaga, cel Foxtrot jest pod naszą kontrolą.
A, wyjechał. Tak się to wydaje. Ale ja chciałbym wyjść, ziomki. Wow, przyhaczyło. Na legalu przyhaczyło. Hop. Idziemy. Co oni się tu ganiali? Czemu nie chcieli się ze mną bawić w berka? Hop. Ale kibel.
Straciliśmy kontrolę nad celem Bravo.
Idę. Nie widzę. Też jolo. To jest taka akcja. Jolo. Przeżyję. Au, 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 au.
Ach, dwóch? Dwóch. Tego u góry nie widziałem, to znaczy jak już ginąłem, to też się skapnąłem, że ktoś strzela z góry. A ten na dole się czołga. Widziałem cię. Gnido. Ty, niedobry człowieku, ty. Nie, miałem zmienić pepeszę. Chyba że będę ją sobie maksował teraz. Bo w sumie ona z podstawowymi rzeczami to ona tak troszkę ssie. Dobra, ten gościu chyba się nie doczołgał, bo widzę, że transporter został przejęty.
Wrogi snajper na północ od waszych pozycji.
Ja pierdzielę, ale hukło. Taki blur zajechał po oczach. Jakbym co najmniej do wody wskoczył. Dobra, przeciwnika nie widzę żadnego. O, do budynku sobie wejdziemy. No. Żadnych przeciwników. Serio dziwne. Poszukajmy. A, dobra, widzę. Się kręci jeden helikopterem. O, drugi tam zeskoczył, trzeci. Co ja teraz... Oj, oj. Tam gdzieś był, nie?
Alfa zneutralizowany. Przeciwnik z bronią PPAC na dachu dotwa.
Oj, tam Pepans. Pepans mnie nie interesuje, ja nie jestem pancerniakiem. No chyba, że do mnie przywali z tej broni.
Do wszystkich, zbliża się pocisk.
Jeszcze mnie nie walnęli? Zbliża się pocisk, fajnie. Zdążył to powiedzieć. Ten pocisk jeszcze sobie leci pewnie. No, dawaj punkciku, będziesz mój. To będziesz mój prywatny. O, super.
Macie tam wrogiego snajpera.
Zachód od nas snajper.
Skupić się na obronie tego celu.
Nie, nie ma. Gadania. Dobra, tu jest niebieskie, niebieskie, niebieskie. Au, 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 boli! Ujeny, na dwa ognie dostałem. Niedobrze. Danio mnie zabił. No jest taka ryba, Danio pręgowany. No, fajna. Miałem kiedyś. Lecimy.
Uwaga strzelcy, otrzymaliście właśnie ulepszenie specjalizacji.
Ulepszenie specjalizacji. Oj, oj. Gdzie tu coś jest?
Nie ma. Tam mam na B iść, no dobra. Dobra, dobra, mistrzu, już biegnę, już biegnę. Jolo swag normalny, hashtag. Jaki rym? Tam było coś? Nie. Tu trzeba uważać, bo czasem bugi nas straszą, a czasem naprawdę przeciwnik, albo przyroda. Jeszcze jak człowiek nieprzyzwyczajony do tego, to w ogóle. Czy ja tam widziałem człowieka? To był chyba nasz jednak. Jo. Ach, czasem te znaczenie przeciwników się. Ale przyhaczyło. O, uszkodziłem go, dostałem asystę, wow. A ja przez drzwi nie wchodzę. Bez komentarza. Ja go wcześniej mogłem załatwić, nie wiem czemu. Tak widziałem czarną plamę po prostu. <laughs> I tak, a, czarna plama, dobra. <laughs> Dlatego murzyni mają łatwiej na wojnie. <laughs> O nie. Aj, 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 aj.
Delta utracony.
Dawaj, dawaj. Du, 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 du. Za kontenerami, za sałatą. Dołem? Kurczę. Chyba do mnie granatami strzelają. Nie. Dobra. Przejmujemy flagę. O, przyjechał transporter. Nie. To jest czołg. I co tam? Jest.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Charlie.
Dziękuję. I znowu... O kurde, ale ich tam dużo. Nie mam granatów już. Czyżby siedzieli u góry? Tu kolega strzelał. Dlatego... O Jezu! Dobra, zabijam Rukiego.
O, tu jest pusto. Zaraz zginę, jak tak będzie. Dalej. Miałem wrażenie, że to przeciwnik, ale dobra. Znowu. Skąd, skąd, skąd? Nie, znikąd. Pełno niebieski. Dzień dobry.
Cel Echo utracony.
<gasps> Echo? A, B, C, D, E. Tak, wiem. Znam alfabet. Pochwaliłem się teraz. A, niedobry, vuhaj. Nie wolno tak.
Przejęliśmy cel Echo.
O, jak szybko. A F jak frajer. Idziemy na F jak frajer. <gasps> Dwa czołgi chyba jadą. Dwa czołgi. Bam.
Cel Alfa utracony. Snajper nieprzyjaciela na zachód od was.
No to super. Bo ja snajperem nie jestem. Tu widziałem gościa jakiegoś. A, on martwy jest. Się rusza. Straszy żywych. Przejdźmy się tędy. Tędy cały czas. Patrzę na mapę. Idzie za mną ziomek. Dobra.
Straciliśmy cel Charlie.
Słyszę przeciwników. Dobra, uciekaj, uciekaj, vuhaj. Nie jesteś snajperem, pamiętaj. To nie ta gra. No. Udało się.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
Uff. O. Dobra. Asysta. Dla życia stówa. Tam KM, KMM. Punkt alfa nam zabrali. Co na to alf? Nie wiem. Idziemy, idziemy, idziemy. Szkoda, że nie można tych samochodów wykorzystać. Levolution tego nie obejmuje. I biegniemy.
Nasz pocisk w drodze. Przygotować się do uderzenia.
60. 60 jeszcze ticketów. I mamy ich w garści. Go, go, go.
Cel Alfa zneutralizowany.
Biegnę jak Jolo Swag normalnie. Widziałem tego zioma. Nie?
Cel Alfa został przejęty.
Biegnij, vuhaj! Dobrze. Dobrze. O kurczę, nie mam już amunicji.
Będziemy z pistoletem. James Bond. Du, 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 du. Szkoda, że można na półkę tak sobie wejść, tak z luzu. I wygraliśmy, bardzo ładnie. Rosja wygrała z USA. Napiszemy GG. O, napisałem G. O, może się udało, może nie. O, GG napiszę. Fajnie. Będą mnie hejtować zaraz. O, nie. Ktoś też napisał GG. Pięknie, pięknie. O, Ruki. No, 7-10. No, powiedzmy, że dobrze poszło. Dzięki w takim razie i do następnego naszego spotkania w Battlefield 4. Cześć.